Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Wróżka Fortuna z tej strony kłania się wszystkim. Dzisiaj znaki powietrza, czyli bliźnięta, waga, wodnik. Horoskop tygodniowy od 22 czerwca do 28 czerwca. Dobrze, karty Lenormand, złoty tarot, nie złoty, Gilded Tarot Royal, Ciro Marchetti. Moi drodzy, zapraszam serdecznie. Długo szedł, nowa talia, nie mógł dojść tutaj do mnie ten tarot. Zapraszam serdecznie, bliźnięta. Zobaczymy, co u bliźniąt. Bliźnięta. Poniedziałek, zmiany, moi drodzy, zmiany będą związane z mężczyzną, którego dobrze znacie. Tutaj może być przyjazd mężczyzny, wyjazd, zmiany z tym związane. Może to być mężczyzna, którego znacie, może to być też randka, która na przykład miała być w poniedziałek, a będzie musiała być przesunięta. Mogą być zmiany w tym kierunku. We wtorek, moi drodzy, może być krótka wycieczka, na przykład gdzieś w miejsce nie bardzo odległe, ale gdzieś do parku, do ogrodu, ale też to będzie taki spontaniczny dzień dla niektórych, może też być właśnie niespodzianką. No nie ma teraz jeszcze czynnych kin i tak dalej, teatrów, więc tutaj muszę się zatrzymać na parkach, na ogrodach, moi drodzy. Ale może być spotkanie z kimś nie bardzo szczerym. W środę takie znudzenie, już byście chcieli też jakiejś zmiany, trochę taki marazm, taka nuda tego dnia, nic się nie będzie chciało, nic tu nie będzie się takiego działo w tą środę, ale już w czwartek radość, załatwianie spraw związanych z waszym domem, z waszym mieszkaniem. Niektórzy mogą się rozglądać za nowym swoim kątem, za czterema ścianami. Niektórzy będą wynajmować, niektórzy będą kupować, niektórzy będą zamieniać mieszkania, bądź też zaczynać budowę, tak?
Tu każdy indywidualnie do siebie dopasuje, moi drodzy, w ten czwartek, bliźnięta. W piątek podróż z kobietą do kobiety. Będziecie zadowolone, usatysfakcjonowane. Ciekawy ten piątek. W sobotę zaś radość, przyjazd kogoś, ktoś was może odwiedzić, jakiś sukces z kobietą, zadowolenie. Także bardzo szczęśliwa sobota. No i w niedzielę również spotkanie z mężczyzną. Ktoś tutaj może Was odwiedzić z zagranicy, albo ktoś może zadzwonić z zagranicy i dobre wiadomości od mężczyzny. Bardzo dobra niedziela, spokojny, dosyć pogodny ten tydzień, drobne zmiany życiowe, trochę takiej nudy, trochę takiego właśnie znudzenia, rutyna życiowa może dopadnie tutaj niektóre bliźnięta. W zdrowiu drobne problemy przeziębieniowe, ale może problemy ze snem, ale nic złego u bliźniąt. Moi drodzy, no czasem tak jest, że nic się nie dzieje, nudny tydzień, wszystko to samo, rutyna dopada, tak? Nie ma zbytnio tutaj żadnych spraw poważniejszych, ale to i dobrze. No i dla wagi zobaczymy. Od 22 do 28. Zobaczymy, czy waga też będzie miała taki spokojny tydzień. No nie, u wagi to już będzie się troszeczkę działo. No ale zobaczymy jeszcze karty dopowiadające. No moi drodzy, poniedziałek tak, albo spotkanie ze znajomymi, z rodziną, ale też zmiany dotyczące rodziny, dotyczące właśnie tych spotkań. Może też być tęsknota, może być tęsknota. We wtorek podróż, również rozwiązanie jakiejś tajemnicy, jakiegoś sekretu. Możecie się dokształcać tutaj również w każdej dziedzinie, drogie wagi. Środa dosyć może być nerwowo, tu jakieś sprawy urzędowe, może przyjaciel pomóc. Dziś trzeba będzie pojechać coś załatwić w urzędach. W czwartek również Mogą być wiadomości z urzędu na przykład o czymś niezapłaconym i tu mogą być jakieś rozmowy, no drobne kłopoty, trzeba będzie coś uregulować. No cały ten tydzień właśnie rozmowy, to samo w piątek. W piątek albo urzędy, albo jakieś załatwiania spraw. Możecie czuć się trochę samotni. Tu możecie zadzwonić do kogoś, poradzić się, porozmawiać właśnie, ale w sumie może być troszeczkę nerwowo te 3 dni, środa, czwartek, piątek, bo tu są sprawy urzędowe, które tak jak gdyby się ciągnęły od jakiegoś czasu. Coś trzeba będzie tutaj załatwić, ale sobota przynosi szansę na sukces, nagrody za właśnie pomyślne załatwienie spraw. Będziecie gdzieś wyruszać może z partnerem, partnerką, coś załatwiać. Wszystko, co w zasadzie będziecie załatwiać, to osiągniecie tutaj sukces i także wychodzi jakieś rozwiązanie, nowy początek, rozwiązanie czegoś. Tu będziecie mieć dużą moc w sobie. I w niedzielę również wsparcie, harmonia, ale także rozmowy z kimś, kto mieszka za granicą, bądź przyjazd kogoś, kto jest za granicą i bardzo dobre relacje, wsparcie, taka harmonia. Może to być ktoś z rodziny. W zdrowiu tu może niektórzy będą potrzebowali wybrać się na masaż, może niektórzy będą mieli takie drobne dolegliwości, problemy ze snem, trochę nerwowości, trochę może tam jakaś grypa niektórych, przeziębienie dopaść, ale to wszystko, no i dieta. Może być problem właśnie z objadaniem się, szczególnie w weekend. To proszę trochę tam sobie się poskromić niektórzy. No i zaczynamy teraz wodnika. Co u wodnika? Od 22 do 28 czerwca. Co tam będzie się działo? Przyspieszenie od poniedziałku.
No i tak, moi drodzy, od poniedziałku przyspieszenie może być dla niektórych wielka radość, podróż, załatwienie wszystkich spraw zawodowych, biznesowych, udane zakupy, udana sytuacja jakaś w ciągu dnia. Może być podróż, tak jak mówię, nawet daleka samolotem, ale wzrost w ogóle finansów, w ogóle dobry dzień. We wtorek może jakaś rozmowa, ale nie całkiem szczera z kimś, może być z partnerem, ale też może być współpracownikiem z waszej tutaj pracy. Może być nieszczera, albo też możecie się dowiedzieć o jakiejś nieszczerości, o jakiejś zdradzie. Niekoniecznie musi to Was dotyczyć, może dotyczyć rodziny bądź przyjaciół. W środę sporo obowiązków macie tutaj w tym tygodniu. Środa będzie przeciążająca, może dodatkowe zadania w pracy. Trudna rozmowa z mężczyzną też może mieć miejsce. Oczywiście czwartek, podróż do kobiety bądź z kobietą w sprawach właśnie, wydaje mi się, że zawodowych, ale udana. W piątek wielka radość, mężczyzna tu gdzieś Was zaprosi, przeważnie tu trójka kielichów mówi o jakiejś imprezie, może być zakrapiana alkoholem, będziecie świętować sukces, będziecie świętować koniec tygodnia, wielka radość, wsparcie od mężczyzny, męska energia. Sobota trochę ograniczona tutaj będzie, ponieważ finanse jakieś ograniczone, kończą się. Może być tu troszeczkę słabo z finansami, może czegoś brakować, ale też możecie mieć wsparcie od kogoś z rodziny i jakieś znajdziecie rozwiązanie z waszymi finansami, z waszymi pieniędzmi. W niedzielę możecie się gdzieś wybrać na zakupy, również wsparcie otrzymacie, dobry prezent, możecie komuś coś kupić, także będziecie się wspierać wzajemnie, czy to w rodzinie, czy też z przyjaciółmi. Dobre rozmowy, dobre jedzenie, gotowanie, prezenty oraz taka hojność w obydwie strony.
Ma się rozumieć. Moi drodzy, proszę tutaj na podwójne narządy uważać, oczy, uszy, zatoki, ale też ciśnienie troszeczkę, no i ogólnie mogą Wam tutaj przeziębienia takie, troszeczkę jakieś sprawy z gardłem tu dokuczać. Ogólnie to dla nie wszystkich. Ogólnie bardzo dobry, taki ciekawy tydzień. Może być brak finansów troszeczkę w sobotę, ale tutaj otrzymacie jakieś wsparcie, radość będzie w niedzielę. Dobrze, moje drogie wodniki, jeśli horoskop się podobał, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, do usłyszenia, do następnego tygodnia.